Witam, witam serdecznie, drogie, kochane baranki, na czytaniu trochę październikowym jeszcze, bo jeszcze ten październik mamy i przede wszystkim listopadowym czytaniu, kochani. Horoskop taki typowo jesienny macie poniżej w filmikach wideo, jak zjedziecie niżej, albo znajdziecie to na playliście pod tytułem właśnie horoskop jesienny. Tam macie praca, finanse, właśnie relacje, związki, miłość i jakieś tam jeszcze inne tego typu zagadnienia. Natomiast to czytanie chciałam zrobić trochę inne, żeby nie powielać tych energii, nie pytać o to samo. W związku z tym jest to czytanie na 4 żywioły, czyli co w tych waszych żywiołach tutaj się będzie działo, czego będzie brakowało, czego będzie za dużo, czego będzie akurat, jak to się będzie wszystko układało i zobaczycie, jak to fajnie tutaj wychodzi. Zawsze to będzie jakieś uzupełnienie oczywiście tego jesiennego czytania. No i też pamiętajcie o tej numerologicznej tutaj, o numerologicznym nowym roku, bo 21 września weszliśmy w nowy 2026 rok numerologiczny, czyli nowy rok. I kochani, tam macie dwie serie. Jedna to jest numerologia, czyli wasza wibracja główna i w jaki rok wchodzicie. Wszystko tam jest wytłumaczone i sobie możecie zobaczyć pod kątem numerologii. I oczywiście znaki zodiaku, karty tarota i co właśnie karty mówią jeszcze dodatkowo na temat wejścia w nowy rok numerologiczny. To też macie na playliście albo poniżej, więc szukajcie sobie. No i oczywiście tradycyjnie wasz horoskop urodzeniowy od urodzin do urodzin. To mówię dla tych, którzy są tutaj być może pierwszy raz. Na koniec robimy sobie, kochani, przesłanie od waszych przewodników, ale to na samym końcu. A ja już <laughs> lecę z czytaniem, kochani, dla Was na październik i listopad i poproszę właśnie o taki przekaz dla wszystkich osób, które mają znak barana w swoim horoskopie, przede wszystkim też w tym słonecznym, ale nie tylko, bo też i w ascendencie, i w księżycu. Co na październik i na listopad mam przekazać, jeśli chodzi o 4 żywioły? Co w tych żywiołach dla barana powinnam przekazać? Poproszę o taki przekaz. Ok, kochani. No to skoro prosimy, no to będzie nam dane, prawda? I zaczynamy, kochani, żebyście tutaj mi nie usnęli. Energia główna w październiku i energia główna w listopadzie. I teraz lecimy z żywiołami. Październik i listopad jako żywioł ognia.
Żywioł wody, październik i listopad. Październik i listopad. Żywioł powietrza, październik i listopad. I żywioł ziemi, październik i listopad. Ok. Na spodzie, jako energia w tle, zerkam sobie w trzy ostatnie karty, żeby zobaczyć, co jeszcze jest w tle. Tu mamy główną energię, ale tu mamy w tle i to będzie ogólnie taki na październik i na listopad. Jeśli chodzi o te wasze żywioło, waszą energię, powiem Wam tak, no dosyć fajną macie energię, bo dużo tutaj się będzie działo takich produktywnych rzeczy, czyli na początku może być tak, że będziecie odczuwać takie niezdecydowanie, takie zamieszanie, chaos, brak jakiejś decyzji, trochę bujanie w obłokach, trochę takie nadinterpretowywanie różnych rzeczy, wyobrażanie sobie czegoś, co tak naprawdę może za bardzo wychylicie się z tą wyobraźnią, bo wyobrażać sobie gdzieś tam i marzyć trzeba. Natomiast potem szybko stąpi, jak gdyby zejdziecie na ziemię. Przy Królu Buław jest to szybkie zejście na ziemię, przejęcie kontroli, przejęcie władzy nad sobą i nad decyzjami, które chcecie podjąć, czyli już tak się nie rozpędzacie. No i na końcu mamy dziewiątkę buław, czyli takie trochę przemęczenie, takie trochę poturbowanie, ale też widzę, że nie poddajecie się i macie się nie poddawać, więc mogą być różne sytuacje, które będą wynikały z waszych decyzji teraźniejszych, ale też i tych przeszłych, które podjęliście. I też to takie zamieszanie trochę z dokonywaniem tych wyborów i dokonywaniu tych obecnych tutaj decyzji. Natomiast nie bójcie się tylko dlatego, że możecie zostać poturbowani, bo im bardziej będziecie poturbowani, tym bardziej was to zbuduje. Choć wiem, brzmi to niefajnie, bo wszyscy byśmy chcieli kąpać się w super piance. Natomiast uwierzcie mi, że to kąpanie w tej piance tak naprawdę nie jest dobre dla naszego rozwoju, dla naszej duszy, bo więcej możecie zaoferować tym, że macie przeżyte jakieś swoje doświadczenia, różnego rodzaju potyczki, czy to w życiu osobistym, czy w zawodowym. Każdy, kto osiąga jakikolwiek sukces zawodowy, czy też emocjonalny, związkowy, to wie, że musiał najpierw dojrzeć do tego, doświadczyć, zrozumieć, potknąć się ileś razy, żeby zrozumieć, co jest ważne, co nie jest ważne i to są te lekcje. I te lekcje tutaj są może jakieś tutaj właśnie dla Was do przerobienia, do podjęcia decyzji, ale też Was to troszeczkę, nazwijmy tak kolokwialnie, przeczołga. No dobrze, no to co Was tak przeczołga, kochani? No najprawdopodobniej i jest tu pokazane to nadal w energii głównej jeszcze, czyli takie po prostu tło. No to zobaczcie, w październiku mamy dziesiątkę mieczy i kontynuacją jest szóstka mieczy, czyli coś się kończy w październiku, plus minus oczywiście, no nie róbcie tutaj, że to będzie, wiecie, ciach i równo z końcem października to się ucina, bo pamiętajcie, że to są energie, to tak działa trochę wstecz, trochę do przodu. Natomiast no musimy to jakoś spinać sobie, jak o tym mówimy, więc powiedzmy, że w październiku dziesiątka mieczy, czyli gdzieś tam jeszcze takie dobicie z jakiejś tam strony, czy to będzie osobista, czy emocjonalna jakaś tam, jakieś przeżycie, jakieś sytuacje trudne, czy zawodowe, czy finansowe, No w każdym bądź razie będzie to krach, będzie to czegoś koniec. I zawsze ta karta jest fajna, bo ona tak naprawdę mówi się, że jest negatywna, bo to jest 10 mieczy tak naprawdę wbitych w plecy. Tutaj mamy powbijane po prostu strzały wszędzie i to jest takie dobicie, ale jednocześnie to jest jakby koniec tego dobicia. Już 11 jest strzały nie ma, 11 miecza nie ma, więc tak naprawdę już co was nie zabije, to was wzmocni. Dosłownie to chciałabym to tutaj ująć. Natomiast możecie odczuwać jeszcze takie dobicie jakąś sytuacją, jakimś słowem, jakimś gestem, jakimś zachowaniem, jakąś sytuacją. To może się jeszcze u Was pojawiać. I później w listopadzie, kochani, mamy szóstkę mieczy i Wy już wiecie właśnie, po tym poturbowaniu, po tym zakończeniu, po tym, że coś już się w końcu skończyło, po jakichś trudach, po jakichś bolączkach, że teraz już wiecie, w którą stronę chcecie iść. I tu jest szóstka mieczy. I to może być przeprowadzka, to może być zmiana miejsca zamieszkania, to może być odejście od partnera, partnerki, męża, żony, od pracy, zmiana tej pracy, ale też same miecze mówią o tym, że najpierw się to dzieje w waszych głowach, więc tak naprawdę w tych głowach się tutaj będzie kończyło, przestaniecie przeżywać coś gdzieś emocjonalnie w środku, i też zaczniecie podejmować te decyzje właśnie w głowach, no bo należy podkreślić, że mówimy tutaj o energii mieczy, czyli powietrza, żywiołu powietrza, więc tutaj będzie się rodziło to w waszej głowie, że chcecie już czegoś innego, chcecie ruszyć do przodu i to będzie się wiązało z ruszeniem po coś nowego. I tu oczywiście słońce na horyzoncie się będzie pojawiało, ale jest jeden warunek. Trzeba naprawdę zakończyć to, co mieliście zakończyć. Czyli ta dziesiątka mieczy musi się dopełnić. To nie jest tak, że na pół gwizdka coś jest niedokończone, coś jest nierozwiązane, niedogadane, nieprzegadane, niewyjaśnione. Nie da się tak, kochani. Albo kończycie i wtedy możecie ruszyć do przodu i podejmować te swoje decyzje właśnie, albo mimo to, że Was to trochę poturbuje, bo pamiętacie, co Wam powiedziałam, że zaczniecie te decyzje podejmować, prawda? I one będą podejmowane przez Was, tylko trochę Was poturbują, bo to jednak będzie kosztowało Was trochę emocji, ale te decyzje będą jedne z najlepszych, które będziecie mogli podjąć. I mówię decyzji w liczbie mnogiej, aczkolwiek może to być po prostu jakaś jedna ważna sprawa, jeden ważny aspekt w Waszym życiu, który może dotyczyć jak i pracy, tak i osobistych tutaj rzeczy. No ale zobaczmy sobie w takim razie, co w tych żywiołach. Otóż tak, w żywiole ognia mamy tutaj informację taką, ja się chcę dowiedzieć z tego żywiołu ognia, co Cię napędza, co Cię aktywuje, baranie, na co masz wpływ, tak, jeśli chodzi o ten żywioł, tak? Otóż w październiku, no na pewno znowuż mamy miecze, więc na pewno napędza Cię coś, o czym myślisz, coś, do czego dążysz, coś, co Co ci spędza sen z powiek, bo już w listopadzie mamy kartę świata, zobaczcie, znowu dopełnienie, znowu koniec, karta świata, energia główna, szóstka mieczy, naprawdę wyruszacie po coś nowego, coś się tutaj będzie na przełomie października, listopada dopełniało. I to, co cię napędza, to to, że wiesz, że to już jest koniec czegoś, tak, że koniec jakiejś trudności, koniec jakiejś sprawy, koniec jakiejś rozmowy, koniec jakiejś sytuacji, jakiegokolwiek czegoś, tak? Będzie tutaj wyciąganie ręki, czy to przez Was, czy przez kogoś w Waszą stronę, no tego to już Wam nie powiem, ale będzie tutaj, będziecie mieli na to wpływ, czy przyjmiecie to, czy nie. No oczywiście, ja proponuję zawsze nie palić za sobą mostów i w sensie takim, że zawsze zostawić po sobie jakiś ślad w postaci przebaczenia, wybaczenia, rozwiązania i tak dalej, ponieważ robiąc coś po złości albo w nerwach, albo kończąc coś w nienawiści, mimo że wiem, że czasami tak po prostu się, no nasuwa się samo i się nie da tego wyplenić, to tak naprawdę robimy my sobie krzywdę, bo to my sobie potem każdego jednego dnia sypiemy sól na ranę i dlatego tak to wygląda. Natomiast odblokuje się Was ta kreacja. To, co Was będzie napędzało, to, co będzie Was aktywowało, to właśnie to, jeśli poukładacie sobie przede wszystkim w Waszych głowach, a potem w działaniach Wasze sprawy. Wtedy jak gdyby reaktywujecie swoje od nowa, swoją nową energię, tą kreację, tą twórczość, to działanie, tą odwagę. Znowu ona wróci. Karta świata domknie to, a karta świata zaczyna nowy cykl w waszym życiu, więc jesteście przed nowym etapem swojego życia i ta jedynka numerologiczna, o której wspomniałam na początku, bo weszliśmy w tą jedynkę, naprawdę ma tutaj u was wydźwięk, jeśli chodzi o ten żywioł, bo tu zaczniecie w końcu mieć siłę, mimo że pogoda nie będzie taka, bo jest jesienna, bo już tego słońca jest mniej, te akumulatory nam się nie ładują jak powinny, to i tak wy wtedy będziecie mogli te agregaty swoje w środku uruchomić i jeszcze tą energię z siebie wydobyć, tą energię twórczą, tą energię do działania, do tworzenia czegoś nowego, do kreowania czegoś nowego, do odzyskania swojej własnej odwagi, do tego, żeby jakieś pozakańczać konflikty, żeby też zapanować nad jakąś wybuchowością, bo to też jest w żywiole ognia. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o ten żywioł ognia. Natomiast, no co w emocjach, kochani, żywioł wody. No to tu mamy emocje, relacje, oczywiście, tak, uczucia. No i tutaj w październiku, kochani, znowuż mamy mieczy. W ogóle to macie tych mieczy tutaj dosyć sporo, więc wszystko siedzi w waszych głowach. Nie jest to wasz żywioł, a jednak jakoś bardzo mocno was to przyciśnie. Otóż w emocjach, kochani, paź mieczy jako karta na październik, czyli taka bardzo świeża energia, bardzo ciekawa, ale to oznacza, że wy tak naprawdę nie bardzo rozumiecie tych swoich emocji, że wy tak do końca nie rozumiecie to, co czujecie, jaki macie kontakt sami ze sobą, ze swoim wnętrzem, Tylko się skupiacie na waszym umyśle, bo tutaj jednak no, miecze to jest umysł, a paź to jest taka świeża energia, taka ciekawa, pełna takiej ciekawości, ale też taka buntownicza, też taka zadziorna i to się rodzi w waszych głowach, co powoduje wasze emocje i je zakłóca, bo już tutaj mamy piątkę buław, czyli zobaczcie, znowuż jest jakiś konflikt w was w środku, który wywołujecie też na zewnątrz. To, co się dzieje z wami w środku, w waszych umysłach, powoduje wasze uczucia, a te uczucia powodują potem to, co wychodzi z was na zewnątrz. I znowuż możecie popaść w jakieś konflikty, znowu możecie nie skorzystać ze swojej energii, ze swoich potencjałów, bo będziecie się skupiać na różnych sprawach, sytuacjach, jak to rozwiązać, jak tutaj dopiec, jak tutaj z tego wyjść, jak tutaj coś, jak to zakończyć. Mogą być takie sytuacje. W tych emocjach nie mamy ani jednego, zobaczcie tutaj kielicha, więc wszystko mówi o tym, że te emocje są zakryte takim tutejszym, dzisiejszym funkcjonowaniem, takim właśnie rywalizowaniem, takim kłóceniem się, takim poczuciem mnóstwo oczu na was, tak? Jakimś bycie pod lupą, bycie kontrolowanym, albo to wy kogoś kontrolujecie. I też takie czasami dziecinne gdzieś wybuchowe zachowania z waszej strony. I to najpierw się rodzi w waszych głowach, w waszym działaniu, w waszych uczuciach, a potem właśnie w waszym działaniu. I tak może tutaj wyglądać ten październik i listopad. On będzie bardzo aktywny, tylko wy tą energię spożytkujecie na nic innego. To jest tak, jakbyśmy, wiecie co, no, chcieli zużyć baterię do pilota, ale najpierw byśmy ją zużyli w 90% na coś, czy w 80% na coś innego, a potem włożymy ją do pilota, żeby jeszcze ten pilot trochę podziałał, czyli właśnie wy. No nie da rady, bo już zużyliście tą energię i potem po prostu padniecie i nie będziecie mieli siły na naprawdę ważne rzeczy i na tą zmianę, która będzie naprawdę dla was dobra i pozytywna. Jak już mamy tutaj te uczucia, to już od razu sobie zrobimy ziemia. Ziemia to są finanse, zdrowie, oczywiście finanse, praca, zdrowie, no i wasza sytuacja materialna. No i tutaj w październiku mamy dziewiątkę kielichów, czyli mamy to zadowolenie takie, mamy to takie trochę tutaj skupienie na sobie i może to powoduje, że za bardzo albo nie skupiacie się na sobie w ogóle, albo się za bardzo skupiacie na sobie. Natomiast w październiku jest pokazane, że jest to czas, w którym powinniście się na sobie skupić, tylko w tym pozytywnym tego słowa znaczeniu. Że tak, oczywiście nie popadajmy w jakiś narcyzm, samouwielbienie, ale pamiętajmy, że jesteśmy bardzo ważni dla siebie i powinniśmy być najpierw najważniejsi. To jest to, co zawsze nieraz opowiadam, że w samolocie jak spadają maski, w sensie o tym, jak mówi steward czy stewardesa, to najpierw mamy nałożyć ją sobie, potem pomóc osobie z boku, nawet jeżeli to jest nasze najukochańsze dziecko, to i tak najpierw mamy pomóc sobie, żebyśmy byli w stanie pomóc tej drugiej osobie. I tu jest dosłownie takie samo zobrazowanie, czyli najpierw pomagacie sobie, najpierw dbacie o siebie, o samozadowolenie, tylko tak jak mówię, żebyśmy nie przekroczyli jakiejś granicy takiego, wiecie, takiej pychy, takiego trochę narcyzmu, to musi być wyważone. Zadbajmy o siebie, tak? I też pamiętajmy o tym, że żeby to było takie nie tylko wyważone, ale też podniesione do jakiegoś poziomu mimo wszystko, tak? Ponieważ mam też wrażenie, że właśnie wy w ogóle o sobie nie myślicie. W dziewiątce kielichów to jest takie skupienie na sobie i trochę takie odpuszczenie. I bardzo by było dobrze, gdybyście właśnie w tych napiętych sytuacjach, o których przed chwileczką powiedziałam, o tych żywiołach chociażby wody i ognia, żebyście właśnie trochę odpuścili, ponieważ za bardzo wam się to wszystko gotuje i przekładacie to potem na uczucia i potem na działania. Więc troszeczkę może odpuśćcie, pomyślcie sobie może z innej perspektywy, a jeśli nie, to po prostu nie myślcie, tylko odpuśćcie. Bo w listopadzie tutaj, jeśli chodzi o pracę i finanse, to tu jest pokazane siódemka mieczy, więc znowuż tutaj siódemka mieczy to jest takie kombinowanie, takie aby przetrwać. Albo ktoś będzie chciał was oszukać, wykorzystać, albo to wy chcecie kogoś <laughs> oszukać albo wykorzystać. No to wy wiecie najlepiej, więc słuchajcie, tu bądźcie ostrożni oczywiście, a tu z kolei no nie róbcie rzeczy, które są z wami niezgodne, bo potem to do was wróci. Finansowo jakby jako tako jest pokazane, że w październiku będziecie się trochę lepiej czuli, jeżeli właśnie poczujecie się sami ze sobą dobrze. Czyli to, co powiedziałam te trzy zdania wcześniej, tak? Finanse będą tutaj się jakoś w miarę poprawiały, chociaż wiemy, że gdzieś tutaj będzie dosyć nerwowo w październiku. No i właśnie w listopadzie, żeby to jakoś utrzymać, albo dalej pociągnąć, albo dalej gdzieś tworzyć i być gdzieś tutaj w tej sprawczości, bo tutaj jednak finanse to jest ziemia, to jest to, co tutaj po czym stąpamy, no to tutaj musicie zachowywać się zgodnie sami ze sobą i uważajcie, żeby się też nie dawać wykorzystać, tak? Żebyście nie robili ponad swoje siły pracy, żebyście nie robili czegoś, co jest z wami niezgodne, żebyście nie robili czegoś, do czego jesteście zmuszeni, bo możecie to w każdej chwili zmienić i naprawdę to nie jest tak, że nie możecie. Możecie, można to sobie zaplanować z dwu-, trzymiesięcznym wyprzedzeniem, żeby mieć za co funkcjonować, ale myśleć, co chcielibyście zrobić, dlatego że tutaj macie chwilę taką, że jest fajnie, a potem fajnie nie jest. Jest stabilność finansowa, potem jej za chwilę nie ma. Jest zadowolenie, potem tego znowuż nie ma, musicie kombinować. I tak wygląda wasze funkcjonowanie. Jeśli chodzi o zdrowie, to poprawa jest oczywiście w okolicach października, więc jeżeli macie jakieś tam dolegliwości różnego typu, nie mówię o jakichś poważnych tutaj chorobach absolutnie, bo nie śmiałabym w ogóle na ten temat mówić. Natomiast w październiku mamy poprawę tutaj zdrowia, w listopadzie, no i tutaj będzie zależało od waszego właśnie nastroju, od waszego podejścia, od waszego sposobu myślenia, bo te myśli będą generowały, zatruwały wasz organizm albo nie i to będzie zależało niestety albo stety od was. No i żywioł powietrza na sam koniec, czyli właśnie myśli, komunikacja, wiadomości różnego typu, umowy, decyzje mentalne, które podejmujecie w waszych głowach. No i w październiku jest karta gwiazdy, czyli wy macie jakieś marzenia, wy macie jakiś plan, wy możecie się aktywować. Tutaj karta świata to ruszenie do przodu, wy chcecie coś realizować, tylko się sabotujecie, jak nie myślami, to uczuciami, potem działaniem i za każdym razem to lega gdzieś w gruzach. Więc tutaj w tych waszych myślach są jakieś marzenia, są jakieś cele. Zostańcie w tej energii, zostańcie, myślcie tylko o tym, myślcie o tym celu, niech on będzie Niech on będzie taki naprawdę dobry, pozytywny, który wnosi coś w wasze życie i też być może w czyjeś. Więc bądźcie przy tym. Natomiast wiele rzeczy też się w tej waszej głowie zacznie troszeczkę układać, mam nadzieję, bo w listopadzie już mamy rycerza pentakli, więc zaczniecie powolutku sobie siać i budować małymi krokami to, co jest dla was ważne, to, co jest dla was stabilne i to, o czym myślicie. Bo zobaczcie, z kolei tutaj właśnie w żywiole powietrza nie mamy ani jednego właśnie miecza, tylko mamy jedną kartę, która przede wszystkim naprzeciwko stoi ogień i powietrze, czyli karta świata i karta gwiazdy, więc tak naprawdę, moi drodzy, te wszystkie trudności są po to, żebyście zaczęli coś od nowa, żebyście w jakiejś dziedzinie swojego życia, i teraz jeszcze raz uprzedzam, nie mówię tutaj konkretnie o konkretnych sytuacjach zawodowych czy miłosnych, jakichś relacjach, bo to macie w horoskopie jesiennym. Chcę Wam tutaj zobrazować, ale Wy i tak będziecie wiedzieli. Wasza intuicja, Wasza podświadomość wie, o czym ja tutaj mówię. Dla każdego to będzie znaczyło coś innego. Karta świata i karta gwiazdy mówi o tym, że przyszedł czas na zmianę. Na zmianę w jakiejś dziedzinie waszego życia, na to, żeby zaistnieć. Być może to dotyczyć sfer finansowo-zawodowych, a może dotyczyć po prostu osobistych aspektów, tak? Bo tu w uczuciach, no niestety, ciągłe konflikty, ciągłe takie niezrozumienie, ciągle tutaj jest taki konflikt w was, wy sami nie wiecie, co chcecie zrobić, więc może przyjdzie czas na to, żeby zacząć marzyć i te marzenia spełniać, a nie tkwić w czymś, co tym marzeniem nie jest. Więc tak to, moi drodzy, kochani, wygląda. Zobaczmy w takim razie na sam koniec przekaz od przewodnika <clears throat> dla barana. Poproszę taki przekaz. Na październik i na listopad dla barana. Poproszę taki przekaz na październik i na listopad. O, prawie sama wyleciała. Ok. No i zobaczcie, w październiku mamy informację. Pomoc. Potrzebna pomoc jest już w drodze, więc cierpliwie ją oczekuj. Czyli widzicie, też możecie prosić o pomoc, też możecie wierzyć w to, że są osoby, ludzie, sytuacje, które gdzieś tam się fajnie poukładają, jeśli o to poprosicie. Poproście też samych siebie, swoją własną duszyczkę o to, żeby was dobrze ukierunkowała, aby troszeczkę stonowała to, co się dzieje w was samych, te wasze napięcia, a potem te sytuacje, bo też wasza reakcja przekłada się na to, co się dzieje w waszym realnym życiu. Czy w to wierzycie, czy w to nie wierzycie. No jeśli nie wierzycie, to tym gorzej, prawda? W listopadzie mamy pióro. Ta karta to wiadomość od jednorożców, że są blisko ciebie. Więc tak jak powiedziałam, ten listopad nam się klaruje bardzo fajnie, bo mamy kartę świata, kartę szóstki mieczy, tu mamy wcześniej gwiazdę i właśnie budowanie czegoś od nowa, głównie oczywiście w sferze materialnej, finansowej, zawodowej, no bo jednak jest to pentakl, ale zaczynacie o tym myśleć, więc być może to jest takim głównym problemem, choć uczuciowy, pewnie jakiś relacyjny też, ale pamiętajcie, że macie wsparcie i wystarczy w to po prostu uwierzyć, a nie poddawać się tym złym energiom, złym takim myślom, które powodują uczucia, a te uczucia powodują działania, jakie podejmujecie, których bardzo często później żałujecie i się to zapętla, jesteście w takim kołowrotku i co jakiś czas dziesiątka mieczy, czyli znowuż w końcu się skończy jakieś nieporozumienie, jakaś sytuacja i od nowa Polska Ludowa, bo nic z tym nie robicie i z niczego nie wyciągacie większych prawdopodobnie wniosków. Mówię prawdopodobnie, bo każdy z Was jest inny, ale chcę, żebyście zrozumieli, o co tu chodziło w tym całym przekazie. Mam nadzieję, że to wszystko od samego początku, od tego, co mamy na spodzie talii, do samego końca, było to dla Was w miarę zrozumiałe i że wiecie, co w tych Waszych żywiołach się dzieje i co należałoby zrobić, żeby trochę tą swoją sytuację poprawiać, tak po prostu, zwyczajnie, aby to wszystko się zaczęło fajnie układać, a w danych żywiołach, żeby pojawiły się te energie, które tymi żywiołami rządzą, czyli właśnie buławy w żywiole wody, kielichy i wtedy mamy wszystko na swoim miejscu. Jeśli mamy pomieszane te żywioły, to znaczy, że tu mamy czegoś za dużo, tam czegoś za mało. No i w Waszym przypadku na pewno są to emocje, te pozytywne, których tutaj nie ma i tutaj od tego też by trzeba było zacząć. Wszystkiego Wam dobrego życzę. Pamiętajcie, rozejrzyjcie się po tym kanale, tak jak mówiłam, przede wszystkim po tej playliście, bo tam jest horoskop urodzeniowy, nowy rok numerologiczny, horoskop na jesień. Zerkajcie, kochani, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za Waszą tutaj obecność, jak zwykle jesteście cudowni. Dziękuję Wam za Wasze komentarze, za łapki, za subskrypcje, za postawione mi kawy. Mam jeszcze tutaj troszeczkę, więc dziękuję tym osobom, które robią ten gest w moją stronę. Wszystko macie w opisie filmu, jeśli macie życzenie, czy postawić mi kawę, czy się do mnie odezwać, proszę bardzo, nikogo nie namawiam, ale pozdrawiam za to wszystkich tutaj i każdego z osobna i też osoby, które spod tego znaku znam właśnie na prywatnych spotkaniach. Do zobaczenia, kochani, trzymajcie się cieplutko, pa pa!